Mamy obliczyć wartości takich dwóch wyrażeń, które zawierają ułamki zwykłe i ułamki dziesiętne. Bierzemy się za pierwszy przykład. Najpierw muszę wykonać to działanie, czyli mnożenie w nawiasie. Przepisuję sobie pięć całych i jedna druga, odjąć. Tutaj przepiszę dwie trzecie i zrobię razy trzy dziesiąte, bo zamieniam ułamek zwykły, dziesiętny na zwykły. Podzielić przez cztery. To się równa. pięć całych i jedna druga przepiszę, odjąć. Tutaj skrócą mi się trójki, jeden, jeden. Mogłabym jeszcze skrócić te dwie dziesiąte, ale patrzę, że to będę zamieniać pewnie na ułamek dziesiętny, czyli nie warto. Odjąć dwie dziesiąte i podzielić na cztery. To się równa. pięć i jedna druga to nic innego jak pięć i pięć dziesiątych. Odjąć dwie dziesiąte, mogę w ułamku dziesiętnym, i podzielić na cztery. pięć i pięć dziesiątych odjąć dwie dziesiąte, to mamy pięć i trzy dziesiąte, podzielić na cztery. No i teraz sobie podzielimy pisemnie. pięć i trzy dziesiąte dzielę przez cztery. W pięciu czwórkach zmieści się raz. jeden razy cztery jest cztery, odejmujemy jeden, trzy. Pamiętam, że tu mam przecinek, to ten przecinek będzie tu. W trzynastu czwórka zmieści się trzy razy. trzy razy cztery to jest dwanaście, jeden, dopisujemy zero. W dziesięciu czwórka zmieści się dwa razy. dwa razy cztery to jest osiem. Odejmuję, mam dwa, dopisuję zero. W dwudziestu czwórka zmieści mi się pięć razy. pięć razy cztery to jest dwadzieścia. No i w ten sposób wyszedł nam wynik. Mamy jedną całą i trzysta dwadzieścia pięć tysięcznych. Kolejny przykład, który sobie zrobimy, to mamy ten. Może zmienię kolor, żeby nam się lepiej patrzyło. To się równa. Zamienię to na ułamek zwykły. dwa razy pięć to jest dziesięć, dodać jeden, jedenaście drugich razy zero przecinek siedemdziesiąt pięć to jest trzy czwarte. Ja tu jeszcze przypomnę to, co zawsze proszę, żebyście się nauczyli. Prostych zamian. Jedna druga to jest pięć dziesiątych, jedna czwarta to są dwadzieścia pięć setnych to jest jedna ósma, to jest sto dwadzieścia pięć tysięcznych i ostatni skrót, który warto znać, to jest jeszcze trzy czwarte. Skoro jedna czwarta to jest dwadzieścia pięć setnych, to trzy czwarte trzy razy tyle, czyli siedemdziesiąt pięć setnych. Ja tu z tego skorzystałam, a wcześniej korzystałam, że jedna druga to jest pięć dziesiątych. Warto takie znać, bo to Wam oszczędza czasu. Odjąć dwie całe i dwie dziesiąte. Popatrzcie, ja to zapiszę tak, dwadzieścia dwa i jedno miejsce po przecinku, a zatem dziesiąte. Podzielić, muszę to zamienić na ułamek niewłaściwy. sześć razy jeden to jest sześć, dodać pięć, jedenaście szóstych. No i to się równa, może tutaj, żeby mi było wygodnie. Tutaj nic nie skrócę. jedenaście razy trzy, trzydzieści trzy, dwa razy cztery to jest osiem. Odjąć, tutaj przepiszę dwadzieścia dwie dziesiąte i pomnożę przez odwrotność, czyli przez sześć jedenastych. Skróci mi się dwadzieścia dwa i jedenaście, tu będzie jeden, tu będzie dwa. No i mogę jeszcze skrócić sześć i dziesięć, ale nie wiem, czy mi się to opłaci. Zatem przepiszę trzydzieści trzy ósme, odjąć dwa razy sześć to jest dziesięć, dwanaście, przepraszam, już myślałam o dziesiątce na dole, a tu mam osiem razy jeden to jest dziesięć. No i teraz mogę wyłączyć całości z tych dwóch ułamków. trzydzieści trzy ósme to jest cztery całe i jedna ósma, odjąć dwanaście dziesiątych, to jest jedna cała i dwie dziesiąte. Teraz sprowadzę sobie do wspólnego mianownika. Wspólnym mianownikiem dla ośmiu i dziesięciu będzie czterdzieści. czterdzieści podzielić na osiem to jest pięć razy jeden, mamy pięć. Odjąć jedną całą. Tu mam mianownik czterdzieści podzielić na dziesięć to jest cztery razy dwa będzie osiem. No to teraz zobaczcie, od czwórki jeden się odejmie, ale od piątki nie, nie odejmę ósemki. To idę tu na pożyczki. Zamiast cztery mam trzy całe i teraz dojdzie mi czterdzieści czterdziestych, czyli inaczej mogę w skrócie czterdzieści dodać pięć, czterdzieści pięć czterdziestych, odjąć jedna cała i osiem czterdziestych. trzy odjąć jeden, dwa, czterdzieści pięć odjąć osiem, trzydzieści siedem czterdziestych.